Jaś Kapela dostał stypendium z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Oto próbka jego twórczości.
Jesteśmy debilami i ty, i ja, i Trump.
Pozostając w konwencji twórczości laureata stypendium Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, chciałbym zapytać, jakim to debilem trzeba być, żeby dać stypendium komuś, kto publicznie nazywa debilem głowę mocarstwa atomowego, który w dodatku jest bardzo mocno pamiętliwy i lubi się mścić, a takie coś na pewno będzie poczytywał za zniewagę. Co więcej, jak w wywiadzie przyznał sam Jaś Kapela, kwotę 5000 złotych miesięcznie przez 12 miesięcy, czyli w sumie 60 tysięcy złotych dostał na, uwaga, pisanie piosenek do musicalu o historii zakazania aborcji w Polsce. Drodzy Państwo, a jakby tak w Polsce abortować, ale nie dzieci z brzuszków mamusi, tylko skrajną głupotę i nieodpowiedzialność z salonów politycznych? Jakby nasze życie stało się lepsze, prawda? Gdyby nie było głupoty wśród polskich polityków. Więcej na ten temat, bardziej kompleksowe materiały na moim kanale YouTube, wideoprezentacje. Zachęcam do wchodzenia na stronę główną i przechodzenie do zakładki wideo, bo rzadko przychodzą powiadomienia o moich najnowszych filmach.